CO2, nazywany również dwutlenkiem węgla, to nieorganiczny związek chemiczny. Ciekawostką jest to, że w wodzie jest cięższy od powietrza. Ta substancja nie tylko nadaje się do akwarystyki, lecz do innych rzeczy. Ale ja skupię się o właściwościach w akwarium. Mamy kilka rodzajów CO2. CO2 w sprayu, butla wysokociśnieniowa i bimbrownia CO2. Spray to tania i w miarę skuteczna metoda, lecz nadaje się tylko do akwariów z niskim zapotrzebowaniem na ten związek chemiczny. Butla wysokociśnieniowa jest dużo droższa niż spray, ale jest lepsza w użytkowaniu, z regulacją i licznikiem bąbelków. Wiemy co i jak. Moim zdaniem to najlepsza z opcji. Bimbrownia CO2 to tani zestaw za kilka złotych, lecz w żaden sposób go nie kontrolujemy. Polecałbym to tylko znanym w temacie bimbrowni CO2 akwarystom. A jak podawać CO2? Teraz o tym opowiem. Do pomiaru CO2 potrzebny jest indykator z płynem, który wskazuje poziom CO2. Niebieski kolor pokazuje, że jest go za mało, zielony, że jest ok, a żółty, że jest go za dużo. CO2 regulujemy specjalnym pokrętłem. Najlepiej podawać CO2 cały czas, ponieważ ryby się mniej stresują. Inspiracją do tego odcinka był komentarz kanału Domowa Hodowla, na który oczywiście zapraszam. Link jego kanału będzie w opisie. Zachęcam do subskrypcji mojego, jak i kanału Domowa Hodowla. Zostaw łapkę w górę. Będę wtedy wiedział, czy taki odcinek Ci się spodoba. Dzięki, to tyle. Trzymajcie się, cześć.